Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek na moim kanale z InGame z...
Williamowi to?
Ej, Wojciszką.
I... No. Wojciszkę nie wiem, czy kojarzycie, ale występował też w paru filmikach. Na Williamowi to jestem bambiczkiem, to znacie na pewno. W sensie znacie pewnie.
No nie wiem, tak czy na pewno, bo nie mam jeszcze jakoś mocno subskrypcji.
Tak, ale... Tak, no a ja tym bardziej ja. Ale możecie na pewno znać. No Wojciszkę też mniej, ale teraz na pewno poznacie. Ale Wojciszka też występował na niektórych filmikach.
U Keksona bardziej występowałem.
U Keksona na przykład. No.
Więc wbijcie do Keksona i do Williama.
No i do mnie też oczywiście. No to na filmik.
Tak, gdzie są tu w górę, to tutaj jadę.
No właśnie. No dobra. No to już widzimy się widzowie, kiedy będzie runda. Pa. Dobra widzowie, już nas będzie przenosić.
Pozdrawiamy wszystkich Maciusiów za ekranów.
XD. Dobra, już nas przenosi widzowie na rundę. Wow. A gdzie by Will już przeniosło mnie jeszcze nie. O, dobra, mnie już przeniosło.
Jezu, zapomniałam, jak mocno jest grać w Inkiem.
No dosłownie. Dobra, no to teraz będzie oczywiście red light, green light i... No i pomagamy sobie jak tego.
Jak będzie w Handyciki się znajdziemy, to się nie zabijamy.
No tak.
No.
Oprócz może Williamowi to zamówię. Co?
Czemu?
Nie wiem.
Nie, nie, nie.
To
Dobra, no.
ja się pytam.
Dobra, zajmujemy łóżka, dawajcie.
Po co?
To jest moje łóżko.
To się tak zajmuje?
Nie, no ale tak dlatego.
Ja mam taką swoją kampę z Leonem.
Jesteś na samej górze?
Tak, a jaką?
Jaką to jest?
Tutaj. Tutaj. Że jak jest noc, to tutaj.
Biegasz po tych łóżkach?
Nie, że tutaj.
No, czemu ja nie mogę znaleźć moich emotek? Zobacz, Willy. Gdzie są moje emotki?
A, tutaj.
No tak, ale jak mogę... Aha. Ja mam te basicowe na laś, bo jeszcze nie mam za dużo kasy. To ja ogólnie nie gram jakoś mega dużo w in-game. O, no dobra.
Ty czy William nie masz tych? O.
No i teraz już wchodzi
Ja skipuję.
No każdy.
frontman. No ja też skipuję. No, nie.
Nie rozumiem ludzi, co po prostu tego nie skipują.
No dosłownie.
Fajne to jest, fajne to jest.
To fajnie, ale no to pewnie ci basic co zaczynają, to nie skipują.
No patrz, jest epicka zrobiona. Chyba nie mówię.
No w sumie to jest dobre. Dobra.
O Boże. Jakiś Ukraińcy.
Dosłownie. Ja piszę, no nie, ktoś mnie wyrąbał.
W każdej rundzie musi być chociaż jeden Ukrainiec.
Jebany Białorunia.
Dosłownie. Ja piszę Polska górą.
Jaki kocham.
Jakby co widzę, to nie jest nic rasistowskie.
Jezu, oni tak tu pchają.
Dobra, ja idę do pierwszego.
Ja też.
Ja idę do środkowego.
Ja pierwszego. Z Wojciszką. Ale ja nie mogę pchać, Wojtek.
Ej, a jak mnie ktoś was
Już nie wolno, ja już mam.
A czemu...
atakuje, to powiedzcie, bo ja mogę was podnieść.
No spoko. A czemu ty masz pchanie, a my nie mamy, Willy?
Ja nie mam.
Aha.
To ja mam bandaż.
A co to? A czy bandaż? A że to wykupiony masz, że od razu.
Nie, to moc taka darmowa.
Aha.
Jakby z Power Rollsów.
Dobra,
Aha. A gdzie mogę to odebrać?
gdzie ty jesteś?
Nie wiem, musisz mieć super Power Rollsów mieć.
Ja mam minuty.
A gdzie to jest, to odebranie?
Ja znalazłem dwa moje minuty.
No bo tam ci potem pokażę. I też robimy opening.
No spoko. Dobra.
Jak znajdziemy wszystkie.
Gdzie Borys jesteś?
Mogę ci pokazać, gdzie jest jeden.
No.
To chodź przy takiej... Chodź po lewo bardziej.
Ej, dostałem.
Dobra.
Ja nie dostałem.
Miałem laga takiego. Ej, William, Ja biegnę już jestem.
Dobra, to idę po lewo bardziej.
Ha, już zostałem trafiony.
Jest.
Ja nie.
Ale ja mogę się...
Przeniosę cię, Williamu.
Ale nie, ja mam bandaż.
No spoko. Gdzie ty jesteś, Willy?
Ja nigdy nie biegłem wcale.
Okay.
Ja Williego nie widzę, bo Willy mi kazał iść na lewo bardziej.
Patrz. I tam powinien chyba gdzieś być typek.
A ty jesteś Borysem bardziej z przodu, czy...
Taki.
Ja widzę... O, dostałem!
A nie, czekaj, patrzę, czy jest po prawo.
Ja jestem Wilki za tobą.
A nie, jest po prawo. Patrz
Co?
Okej.
tam, Borys, zobacz na mój ekran. Tam jest.
Dobra, idę. Właśnie widzę, idę tam.
Ale co jest tam?
Tam taki typek i tam są power rollsy darmowe.
Wiem, wiem.
Mogę dochodzić.
Tam trzeba iść?
No, bo tam są power rollsy za darmo.
Tam Borys idziesz?
Tak, ja tam idę. Ja już jestem przed. Więc ja później przejdę.
Nie też tam.
Dobra, jestem.
William?
Co jest cheater chyba?
Ej, no! I co mam z nim zrobić?
Teraz.
A ja tego nie mam.
Spróbuj, ja mam interakcję.
A ja nie mam.
Ej, coś dostałem.
A ja nic nie mogę.
No nie.
No co za skam.
Ale to nie wiem, no powinien mieć ten.
Nie.
Ej, ziomek
Dobra, stop.
O, mam!
nas załatwił.
Mam.
Mogę po was biec.
No nie. Czemu ktoś nas bije?
Mogę po was pobiec. Ła.
O, dobra, mam interaguj.
Ja widzę Williamowicza. Ja widzę.
Ej, ja nic nie dostałem.
Ja zginę już.
Mogę wam pomóc.
Mi pomóż, pomóż.
Nie, ja wam pomogę.
No pomóż mi, zgodę tutaj.
Ja wam
Mi jeden gość już pomógł.
Gdzie jest on?
O nie!
A, dobra, widzę.
No nie, on zyska.
Okej.
Ej, Willy.
Dobra, dzięki ci.
Czekaj, ja szybko mega biegam jak.
Willy, bo ja kliknąłem, żebym z nim interagował i nic mi nie dało.
Jak to jest szybko biegasz? Ej, bez tytułu, ja jestem szybko.
Dobra, super.
Willy, bo ja kliknąłem.
Ja poczekaj.
Willy, bo ja kliknąłem, że z nim interaguję i nic nie dostałem. Czemu?
Mi przyszła tylko jakaś wiadomość.
No, mi też przyszła wiadomość, a ja nic nie dostałem.
A jaka wiadomość?
No, że coś tam nie mogę, że fre.
Nie wiem.
Nie wiem.
No puść mnie, William.
Że może już... No to dostałeś.
No, ale gdzie to mam?
No puść mnie, William.
To za chwilę się pokażę.
Opa.
Aha, spoko.
Nara.
Ale in-game czasami są duże bugi, jak wiecie.
Ja budzie. Dasz mi bandaż?
O, mi dasz bandaż, Willy?
Dasz mi bandaż, bo ja wolno chodzę. Dasz mi, William?
Ale nie używaj go, nie używaj go.
Dlaczego?
Bo po co?
No bo wolno chodzę.
Ale za chwilę ci się zresetuje.
A zaraz ci się zresetuje.
O ty.
No. Zaraz ci się zresetuje.
Dobra, to się nie da na No i trudno.
Ja już mam bandaż.
A pewnie go zużyjesz.
Nie wiem, co zrobić. Leczenia.
Tylko ja jakby co, chłopaki, muszę iść tak za 20 minut.
No. Ej, ja mam jakąś moc.
Ale wiesz, że nie możesz jej zabrać?
Co?
Nie, mówię do niego.
Aha. A ja muszę, chłopaki, iść za 20 minut jakby co.
Co mogę?
Jaki masz numer, Wojciszka?
Nie wiem. Ja mam chyba 141.
Ej, Wojtek dostał ten bandaż, a ja nie dostałem. No co za skam.
Chodź, chodź, chodź.
No i dostałem znowu.
Ty mnie popchałeś?
Ja? Nie.
Borys, popchałeś mnie.
Ja mam 0 HP.
Stary. Ale Willy...
Ja muszę się uleczyć.
O, dostałem już bandaż.
No to ja... No kurde!
Nie, nie chcę go używać. Ej, Willy, a ja w każdej rundzie będę go dostawał?
Nie, ja ci będę musiał dawać.
A czemu ja nie dostałem sobie Power Rollsa? Co?
No bo jeszcze go chyba nie otworzyłeś. Czy otworzyłeś?
No otworzyłem go.
No to
Aha, bo ja go wziąłem i gdzie go mogę otworzyć?
Na sklepie w
i w sklepie, ale to na koniec odcinka.
Trzeba wejść w moc. W moc. Ja sobie pójdę legendy.
A to jest w ulepszenia.
Co? Gdzie ja jestem? Czemu jestem dalej?
Ej, gdzie ty jesteś, Willy?
Ej, czemu ten Gifun jest teraz? Aha, scam alert.
Dobra, ja idę do środkowego.
Ła.
No ja zostałem.
I co jest? Nie zrobiłem fotki. A, zrobiłem.
No Boże, brat mi się wepchnął. A masz. Ale mu dałem zlyść.
<laughs> Ej, co się stało? Jaki lag był?
O, teraz ja.
Ja za tobą jestem teraz.
Ale lagi tu są czasami.
Dobra, let's go.
Jestem. Ej, poczekaj, Boro.
Tak. Ty się dawaj już. No to idziemy.
Patrz, wiesz co się stało?
Borysem!
Że ktoś mnie popchnął, przeszedłem
No.
A ty, Borys, czekasz na mnie, czy już poszedłeś?
jakby przez zdjęcie i zrobiłem dosłownie w tym samym czasie zdjęcie co jakiś typek. Ej, Borys, masz odebrane, bo gdzieś tutaj powinien...
Aha. No a gdzie można odbierać Power Rolls? W sensie wiem, że odbiorę na koniec filmiku, ale pokażę gdzie, Willy.
To w sklepie. W sklepie i tam masz ulepszenia.
Gdzie?
A nie, poczekaj. Mocy. O, i tutaj, ale nie wiem czemu nie masz obrotu.
No czemu? A ty, Wojtek, wejdź w to. W sensie w mocy.
No jestem. No jestem w mocy.
Ej, nie można puszować?
Tak? A Willy, ty masz...
Aktualnie żołnierz żadny.
Nie, ale ty masz dwa, Willy.
Odblokowana siła.
W sensie Wojtek.
Co? Ej, coś Ej, mam tego chyba Power Wall, to jest tak trudno.
Ale otworzyłeś.
No, ale ci zazdro, ja nie mam.
Czekaj, gdzie strzela.
Ale to patrz, tam jest ten typek, tam jest...
Dobra, idę do niego.
To raz ty mi pomożesz wejść, bo ja go jeszcze nie odebrałam, a raz tobie pomożę.
Ale gdzie?
Trójkąt.
A ja, uwaga.
Ja też możecie?
Gwiazdka. No nie.
Ja nie wiem, co mam, chyba kółko. Parasol, nie, ja mam parasol.
Dobra.
O kurde.
Parasol jest trudny?
No najtrudniejszy.
Nie, jest ten. Mona Lisa.
No tak. Ale...
Mona Lisa jest taka trudna. Czekaj, nie widzę.
No ej, co ja mam zrobić, XD?
Rzeczywiście trudny?
Ej, nie widzę mojej tej.
Willy?
Kurde. Musisz wycelować na ten.
No patrz. No.
I tak musisz wyciąć.
No ale patrz, ja na to wszedłem. No, o co tu? Ale widziałeś, jakiego miałem buga? Że nie mogłem wejść na to. W sensie miałem...
Ej, to może użyj free tego.
Gdzie?
A ja. Co?
No ale... Willy, ty też miałeś najpierw igłę poza ciastkiem?
Nie, ja, bo ja miałem...
Nie, nie.
Bo patrz, ja miałem coś takiego, że tu mam ciastko, no nie?
No.
Tu mam ciastko a igłę miałem za ciastkiem jakby.
To nie rozumiem.
No, że jakby jest ciastko.
Jest, mam typka.
Ty, William, wyciąłeś?
Co? Nie.
Nie, odpadłem, odpadłem, odpadłem. A ty, Boro?
No ale ja odpadłem nie przez to, że źle zrobiłem, tylko miałem...
Ja pieprzę.
Patrz, Wojtek, jakiego miałem laga. Tu mam ciastko, a igłę mam poza ciastkiem.
Odżywienie. Ja nie chcę kupywać. Wiesz, że my nagrywamy dalej?
Co? Wiem, wiem. Ale co za lag.
Czekajcie, to ja zagram, bo chcę też odebrać inne te
Dobra.
coś.
A mamy poczekać na ciebie, czy zagrać?
Nie wiem. Ale to chcecie już nagrywać jeszcze ten odcinek?
No, my nagrywamy.
Akurat teraz się nie udało.
No.
Ja muszę kupić odżywienie, ale nie wiem.
Aha, Leon ten.
A co robi zapalniczka?
Odebrać?
Aha. No jak chcesz.
O.
Jeszcze raz.
Dlaczego jak ty, William, chciałeś z nami grać, mówiłeś, że z nami gadasz, to nie grałeś pod koniec?
Bo tata mi nie pozwolił.
No dobra, widzowie, to my już chyba będziemy kończyć, ale no dobra, to nie był jakiś za długi odcinek, ale i tak coś tam graliśmy, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Pa!